Cześć, jestem Kaja i w tym odcinku będziemy otwierać takie pudełko do pielęgnacji konia. No dobra, zaczynamy. A, dobra. <laughs> Jak wiecie, to bardzo lubię konie, jeżdżę na nich, już próbuję jeździć cwałem, na razie galopem, ale no to już nieważne. Tutaj właśnie mamy taką gąbkę do mycia konia. Tu grzebień do grzywy i tam do sierści konia. Więc tutaj kładziemy i potem podnosimy takie o i kładziemy na bok. Dobra. Tutaj jest taka szczotka do konia. Jak wy co, to w opisie macie nazwę, czyli jak mówiłam, to jest taka szczotka. W opisie macie nazwy na przykład jak kopystki, szczotki, takiej, co to się nazywa i <laughs> co to jest w ogóle. Więc w opisie macie ten napis. No dobra. Tutaj mamy już szczotkę do czesania konia. Tutaj mamy też takie zgrzebło. Też w opisie jest. Ale dobra, to nieważne, że zakładamy tak na konia i czyścimy. To jest do wyciągania starego siana. No dobra. No też dla konia, wszystko jest dla konia. <laughs> Okej, to jest szczotka do masażu konia, bo już zapomniałam trochę, więc tak masujemy i dla konia to jest masaż. No i ostatnia to jest kopytka, czyli jak jest jakiś brud na kopycie, to właśnie tą kopytką to zbieramy. Tylko jak jest podkowa, to tylko na zewnątrz, nie w środku. Przepraszam <laughs> bardzo za pomyłkę, bo to jest jednak kopystka, nie kopytka. Okej, więc nie zapomnijcie zasubskrybować mojego kanału razem ze dzwoneczkiem, łapki w górę, żeby być na bieżąco, więc pa!